Look how my mind plays.
Little bit of fame, little bit of hate, little bit of change. Watch the craze, keep it sane, don't fade away.
Look how.
Siemaneczko, z tej strony Królik, witajcie na piątym brudnym motovlogu. Jeżeli jesteście i oglądacie ten filmik, zapraszam do zostawienia łapki w górę, zasubskrybowania mojego kanału. Na pewno nie zabłądziliście na YouTubie, nie oglądacie jakiegoś najankata. Także zapraszam na piąty odcinek brudnego motovloga. Na początku chciałem pochwalić się moim nowym zawieszeniem, że tak powiem. Zawieszenie zrobione w profesjonalnej firmie Szukiel Suspension. <clears throat> Gorąco polecam tą firmę, naprawdę zdziwiłem się, jaki jest czas wykonania takiego zawieszenia. Wysłałem zawieszenie w poniedziałek, a w czwartek już miałem je u siebie. Jak widać, wszystkie uszczelniacze są wymienione na nówki, nic nie cieknie, wszystko jest dobrze. Będziemy je testować na czasie. Został też wykonany setting zawieszenia, wszystko powinno być tak, jak ja chciałem, pod moją wagę, pod moją jazdę. <clears throat> Także bez porównania powinno być, zawieszenie powinno super działać. I już się nie mogę doczekać, aż przetestuję to zawieszenie, coś nagram na pewno. Oczywiście już bym jeździł tym motocyklem, ale jak widać brakuje mi tu jakiejś części w KTM-ie, to jest chyba klamka sprzęgła, jak widzicie, a bez klamki to sobie nie poszaleję. Także zamawiam sobie jutro klamkę, czekam, aż klamka przyjdzie, od razu zakładam zawieszenie, wstępnie jest ustawione, także tam dostałem jeszcze instrukcję od Andrzeja, co tam dokładnie mam zrobić. Już tam dokładnie nie pamiętam, tam ogólnie o sagi chodzi, o ustawienie, jak to wszystko ma być, żeby grało i huczało. Także na spokojnie wszystko sobie zrobię. Jak widać, tutaj jeszcze mam zbiorniczek odkręcony od sprzęgła. <clears throat> Owiewka zdjęta, to wiadomo. No i jeszcze parę rzeczy tutaj będę musiał wymienić. Mogę wam się pochwalić albo pożalić, jakby to powiedzieć. Stopka też już jest do wymiany, taka stopka. Możecie wysyłać, gdzie najlepiej kupić stopkę w jakiejś dobrej cenie do KTM-a, żeby nie chcę w tej oryginalnej kupywać, bo 500 zł za stopkę to trochę przesada. I też mam do wymiany kopkę. Jak widzicie, jedyne <clears throat> w takich krosówkach nie tylko wymienia się tłoki za 500 zł, ale też trzeba wymieniać stopki, kopki, łożyska w tylnym kole też mam do wymiany. W tym miesiącu będę już musiał włożyć w motocykl z 1500 znowu. Także kurde, trochę tych wydatków jest. Może przejdziemy od razu do Q&A, bo czas goni, zaraz mam iść na siłownię. Nie no, oczywiście wszystko na spokojnie, już tak jak obiecałem, z 10 minut tutaj porozmawiam z wami. Zaczynamy może te Q&A, pierwsze pytanie od razu. Enduro Poręba, dlaczego KTM, a nie na przykład Beta, Husqvarna, Husaberg i tak dalej? Strzelam, że chodzi o części.
Bardzo dobre pytanie, powiem Ci stary, że Husqvarna i Husaberg to może nie miałbym żadnych problemów z częściami, jeżeli chodzi, bo nie brałem pod uwagę starszego motocykla niż 2012 rok. Także w 2012 już Husaberg był przejęty przez KTM-a, no nie mylę się na pewno, bo już był na pewno Husaberg w KTM-ie. No i <clears throat> potem Husqvarna została wykupiona przez KTM-a i można powiedzieć, że Husaberg zamienił się w Husqvarnę, także to jest to samo nadal, plastiki się tylko zmieniły. I jeden z tych motocykli, co powiedziałeś, to Beta. No rzeczywiście Beta, problem z częściami mógłby być. Kiedyś rozważałem nad kupnem Bety RR300, ale pisałem do producentów o różne części, takie odpowiedzi dostawałem, że się płakać chciało, także wiem, że ktoś powie, że części są do tego, ale to chodzi też o to, o zamienne części używane po prostu na takim OLX-ie do KTM-a sobie wszystko znajdę, od starszych modeli będzie pasowało. Na przykład, no nie wiem, no kupię sobie taką, strzelam taką ośkę głupią za 40 zł, a do bety nic takiego nie znajdę, będę musiał dawać 300 zł. To jest taki tylko głupi przykład, dlaczego kupiłem KTM-a, a nie jakąś betę, GasGasa, TM-a czy cholera wie co jeszcze. <laughs> Obiecałem, że nie będę przeklinał, także w ostatnim momencie się powstrzymałem. Przejdziemy do drugiego pytania, zobaczymy, od kogo tam mamy. O Boże, jakie mam straszne pismo, chyba się ledwo co doczytam sam po sobie. Klaudia Sułkowska, bardzo mnie ciekawi, dlaczego królik. <clears throat> No to powiem Ci, Klaudia, że <clears throat> jedyne pochodzenie tego pseudonimu to moje królicze jedynki. Już ten pseudonim chyba mam z 10 lat, jak się nie mylę. Teraz mam 18 lat, wtedy miałem 8 lat, no to czekaj, która to była klasa, chyba druga albo... No około drugiej, pierwszej podstawówki wymyślił mi ten pseudonim Michał Białek, pozdrawiam Cię, Michał. I tak jakoś zostało do tej pory, że mówią na mnie królik. Założyłem też sobie taki fanpage, no to właśnie wiadomo, że od pseudonimu pochodzi, już wszyscy wiecie. Zobaczymy teraz trzecie pytanko, od kogo tam mamy. Game Over 122. Jakiej firmy masz półki i czy są oryginalne, czy tuningowe? Game Over, powiem Ci, że to są półki Factory. Nie są oryginalne, niby różnią się czymś tam od oryginalnych, mają większą regulację. Też fajnie wyglądają, to jest duży plus, są anodyzowane. Dosyć fajnie właśnie pasują do tego pomarańcza. Oczywiście to nie jest wersja Factory, jak widzicie rama jest czarna, także to jest zwykła wersja, tylko te półki miałem, jak już kupowałem motocykl, były z wersji Factory, też mnie to cieszy. Bardzo fajnie te półki wyglądają.
Oczywiście, jeżeli ktoś by chciał kupić i jeździ amatorsko, to takie półki kosztują gdzieś około 2 kafli, także lepiej zainwestować w remont czy coś niż takie półki kupywać. Ja po prostu mam te półki, bo je miałem i je będę miał, nie zamierzam ich sprzedawać, bo bardzo fajnie wyglądają, regulacja też się przyda. Można parę rzeczy pokombinować z zawieszeniem przy tych półkach. No i to chyba tyle, także półki nie są oryginalne, możesz sobie zobaczyć, wejdziesz na KTM sklep, wpiszesz sobie tam, czy wpiszesz, wybierzesz zakładkę Power Parts i wejdziesz tam w półki, zawieszenie, chyba jest taka podkategoria, klikniesz sobie tam i właśnie znajdziesz sobie te półeczki. Z tego co pamiętam były chyba za 2622 zł, coś takiego, także chora cena, nie kupiłbym tych półek na pewno, jakbym ich nie miał. Jeździłbym sobie ze srebrnymi półkami oryginalnymi. No ale <clears throat> fajnie, że są. Przechodzę teraz do czwartego pytania. Kostkowy. Ile waży twój motor? Czy takie same podjazdy... Nie, czy takie strome podjazdy są groźne dla motoru? Tak jak mówiłem, straszne mam pismo, nie mogę się sam po sobie czasem doczytać, ale jakoś dałem radę teraz. To powiem Ci, kostkowy, ważyłem ten motocykl. Seryjnie waży oczywiście 103 kg. Jest trochę odchudzony, wyjąłem z niego rozrusznik. Rozrusznik, akumulator, także to jest około minus 4 kg. Ważyłem ostatnio go 99 kg waży. A jeżeli chodzi o to, czy motocykl naprawdę się może uszkodzić na tym podjeździe, na jakichś stromych podjazdach, to jak najbardziej, ale jeszcze nie miałem takiego przypadku, żebym chyba nie zrobił nic gorszego niż klamkę złamałem. Oczywiście plastiki się rysują. No też zależy jaki podjazd, no staram się motocykl na bok rzucać, nie chcę jakoś tam z klamki strzelać jak Edek z Enduro Krzeszowice, żeby ten motor jakieś salta robił pokazowe, po prostu kładę motocykl na bok. I jak widać te efekty kładzenia, <clears throat> kładzenia, dobrze mówię? Kładzenia chyba. Motocykla na bok, to właśnie gripy się zdzierają, muszę sobie taką zatyczkę kupić, taka zatyczka 50 zł, ale przyda się, nie dość, że kierownica się nie będzie niszczyła, to jeszcze gripy zostaną nowiutkie. Z drugiej strony też już taśmą mam zawinięte od tego <clears throat> kładzenia motocykla na tych podjazdach. Gdybym sobie ten płyn sprzęgłowy wylał, ale na szczęście jeszcze nic się nie stało. Także no powiem Ci, że na tych podjazdach to jedyne co można zrobić to klamkę uszkodzić w moim przypadku albo plastiki. Jak widać nowa okleina już nie jest taka nowa jak tydzień temu, trochę tu się porysowała, bo jeździłem. To jest tylko jeden wyjazd, a już wszystko nie jest takie jak było. No, też nie ma co szanować tak motocykla, znaczy no szanować.
Po prostu czasem wolę ten motocykl puścić, niż schodzić z tym motocyklem i na przykład skręcić sobie kostkę, czy złamać rękę, żeby mi ten motocykl przygniótł. Czasami wolę go puścić po prostu, czy tam na bok przechylić, żeby tak się nie męczyć potem na <clears throat> schodzeniu z tym motocyklem, bo mam akurat takie tereny, że jest mnóstwo kamieni, po prostu źle można stanąć, <laughs> złamać jakąś nogę, czy po prostu się nieźle poobdzierać. Także wiesz, jak to jest, no. Motocykl naprawdę jest jak na takiej klasy motocykl nie jest ciężki, 99 kg. Te między setką to jest chyba 9 kg różnicy, bo setka waży około 90, to nie czułem żadnej różnicy. Rzeczywiście gabarytowo jest trochę większy, wyższy. <clears throat> Na setce wyglądałem jak taki gruby dzieciak, jeszcze wtedy <laughs> na masie byłem, to było 2 lata temu, czy rok temu. Naprawdę super mi się tym motocyklem jeździ. Polecam wszystkim EXC 250, oczywiście nie na początek, ale jeżeli ktoś już miał doświadczenie na 125 jeździł troszeczkę, także moment obrotowy jest jak w czterosuwie, też mocy wam nie braknie na pewno. Także świetny motocykl, polecam. I przechodzimy do ostatniego, piątego pytania. Pytanie od Buraka Cukrowego. Burak, zajebiście aktywny jesteś pod moimi filmami, pozdro dla ciebie. W jaką pogodę lubisz jeździć na moto? <clears throat> No i teraz to jest u mnie coś takiego, że nie lubię jeździć, jak jest bardzo zimno, a nie lubię jeździć, jak jest też ciepło. Znaczy no bardzo ciepło, no bo jak ciepło jest, no to w sumie w krótkim rękawku albo w samej koszulce sobie pojadę. No i też wiecie, jak to jest jeździć w lato właśnie w krótkim rękawku, przewrócicie się, poobdzieracie się, a w zimę zaś mam strasznie słabą odporność, jak wam to powiedzieć, no wyjadę sobie w taką pogodę, może super będzie mi się jeździło, ale przyjadę do domu, <laughs> zdejmę sobie kask w garażu, drugiego dnia jestem chory, ja mam coś takiego właśnie, że z odpornością u mnie jest dosyć krucho. Także jakby to powiedzieć, no najlepsza pogoda według mnie do jazdy na motorze to jest takie 20 stopni, 25 góra. Żeby się też nie kurzyło dzień wcześniej, żeby popadało, nie będę tu też jakichś tych warunków dawał. No niby każda pogoda jest dobra, ale jednak taka od 20 do 25 stopni według mnie jest optymalna na motocykl enduro. Nie jest za ciepło, nie jest za zimno, trochę deszczu też by się przydało, nie lubię, jak się kurzy, kurde, to jest chyba najgorsze, jak się kurzy, no. No i jeszcze z takich wad zimy, co tam mogę wam powiedzieć, że strasznie mi gogle parują. Nie wiem, czy macie jakieś sposoby na parowanie gogli, ale to jest to, co nie lubię, że jak mi gogle parują, kurde, no że <laughs> jakieś kamyki czy coś, można się wpierdolić w jakieś drzewo, no. Tragicznie się jeździ, a bez gogli to też sam nie jeżdżę, wiadomo, ktoś przede mną będzie jechał, dostanę